Cześć, tu Rotale na kanale. W naszym pierwszym filmie w skrócie opowiemy Wam, co będziemy dla Was prezentować w kolejnych naszych materiałach.
Podczas naszych opowiadań możecie oglądać nano akwarium. Jest to 25 założona jakieś 2 miesiące temu. Znajdują się w niej bystrzyki Amandy oraz krewetki Red Cherry z ekipy sprzątającej. Dodatkowo mamy tam ampularię. Dziś już niestety zakazaną w sprzedaży.
Na pewno pojawi się filmik, w których będziemy robić podobne akwarium do tego na filmie. Będzie ono niskobudżetowe, ale na pewno piękne. Będziemy sprawdzać dla Was rośliny od różnych producentów, ale także od prywatnych sprzedawców.
Pokażemy Wam, jak dobierać sprzęt, jaka filtracja, do jakiego litrażu, jakie oświetlenie dobrać. Pogadamy nieco o systemach CO2. Pokażemy Wam również, jak stworzyć jakieś proste aranżacje, ustawić jakiś hardscape. Pokażemy Wam, ile kosztują materiały, jak je po prostu układać w naszych zbiorniczkach.
Pokażemy Wam, jak poprawnie przycinać rośliny, jak je odróżniać w sensie pierwszy plan aż do trzeciego planu, jak je poprawnie wsadzać, ale także będziemy zamawiać różne produkty z AliExpress i będziemy je dla Was testować i porównywać ich cenę do jakości.
Będziemy również Wam pokazywać, jak pielęgnować akwarium, jak o nie zadbać, tak aby po 3 miesiącach nie doszło do konieczności po prostu restartowania naszych zbiorników, a jak zwalczyć glon, a jak po prostu nie przesadzić z nawożeniem. Będziemy to wszystko krok po kroku tłumaczyć. Na naszym kanale znajdziecie dużo treści zarówno jak dla osób początkujących, jak i dla osób nieco bardziej zaawansowanych.
Te i wiele innych treści o akwarystyce już wkrótce na naszym kanale. Do zobaczenia, na razie.